Może odwrócę lustrzanie też przy okazji. Hmm, transformuj, przerzuć w poziomie.
Jak tam sobie?
Jezu, jak dziwnie. No. Coś takiego. Ty nie usiejesz, ale siwiejesz. Siwy włos gdzieś mam na głowie?
Nie.
No właśnie. Żadnych siwych włosków mam piękne. Ha. Ha. A mam dwadzieścia sześć lat, przypominam. I pół. Dobra. Znalazłem jeszcze takiego Alexa w diamentowej zbroi. To, co mi się już mega nie podoba, to zaraz wam porównam. Fajny mieczyk się wydaje, nawet całkiem niezły jakościowo, trzeba przyznać. Mhm.
Króliczki były fajne. Był jeszcze Blaze.
Jeszcze się kupi. Coś takiego płonącego. Ten łuk też całkiem nieźle jakościowo się prezentuje. I właśnie rzecz, która mnie boli, mój ulubiony zestaw jednocześnie, czyli wieśniak.
No szkoda, że on ma małego szmaragda.
Właśnie o tym chciałem mówić, że to jest rzecz, znaczy on ma ten szmaragd trzymać w łapie. Ale bądź co bądź, one nie są dobrze te rzeczy zeskalowane.
Proporcjonalnie no. Bo do wieśniaka faktycznie ten emerald jeszcze jako tako, ale ten diament jest taki ogromny przy Alex.
Są bardzo źle. Dokładnie.
Jest wielkości miecza. No nie wiem.
Miecz też jest za duży, ale to są licencjonowane zabawki od Mojang Studio. Kupiłem cztery pudełeczka, aż tego. Jeszcze zostały mi chyba dwa, Blaze i Króliczki.
Króliczki były fajne.
Znaczy Blaze i Króliczka też kupię.
A.
Cztery pudełka. Każde z nich siedemdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć <clears throat> groszy. Drogo. Trzy paki zostawiłem za te cztery pudełka. Więc dzisiaj na live'ie zrobimy niejako rozpakowanie i ocenienie przeze mnie eksperta i jeszcze większego eksperta, czyli Czoks, czy coś takiego warto kupić.
Czemu jeszcze większy ekspert?
Bo jesteś wyższa niż ja.
Okej.
Więc zbliżają się niedługo święta. Być może ktoś z was będzie chciał jakimś dzieciom minecraftowym kupić tego typu upominek.
Albo sobie.
Albo sobie. Czy warto? Ja kupiłem oczywiście dzieciom. Czyli sobie. <laughs> Wow.
A Czoks jest ekspertem od zabawek? Jasne, bo jestem dziecina.
Oczywiście. Przyniesie śmietniczek, jakbyś mogła, to od razu będę wrzucał wszystko. Nie szczekaj. Uwaga! Wyciągamy pierwszą rzecz. Diamencik. Z tyłu wygląda trochę jak tarcza.
Poka. O!
Dziwnie. Prawdopodobnie, żeby wsadzić komuś do łapy. Może lekko zwiększę jasność. O, czekaj, żeby nie było widać za dużo.
Ale daje po oczach.
Mocno. Haha. No. Tego typu produkt.
Ben.
Jakościowo plastikowe. Nikt się tego nie spodziewał. Lecimy dalej.
Lecimy dalej. Czyli wyciągamy Aleksę. Aleksandra. Uwaga, postać wygląda w ten sposób. Z tego co widzę... O! Czapeczka się ściąga, fajnie.
To już widziałam w opakowaniu.
O. To może nie, bo zepsuję. Bądź ciekaw, czy też można ją rozebrać. Yy, ściągnąć z niej zbroję, oczywiście. Rzecz kluczowa. Nie wiem, czy tak powinno wyglądać, czy nie. Takie wyjściowe. Ale na pewno można poruszać jej łapami. Czyli zgaduję, że też można daj Diamondo jej wsadzić. Gdzieś z... Zjadłem Diamonda?
Gdzieś było.
O, znalazłem. Spróbujmy tu wsadzić. Okej, chyba wychodzi na to, że coś takiego można zrobić, co wygląda bardzo dziwnie. A raczej na miecz to jest miejsce. No nie.
A nie, tam ma też.
Czempki, czyli ewidentnie można w ten sposób jej wsadzić.
Trochę nie podoba.
Łepek się kręci. Nawet lekko wychodzi.
Za te włosy da się? Bo one trochę wypukłe, ale chyba nie.
Nie. Ale jeśli przyjrzeć się nadrukom, nie wiem, czy to będzie widoczne,
Raczej nie.
wyjątkowo dobrze się to prezentuje, chociaż sam plastik lekko tanio.
Taki
No nie wiem, czy siedemdziesiąt pięć złotych jest to warte. <laughs> O Boże.
Tak, jak za taką małą rzecz.
Można. I jeszcze z tego jednego opakowanka nam zostały uuu, mieczyk. I to żelazowy. Jest i mieczyk.
Mieczyk całkiem fajnie się prezentuje.
No, tak patrzę na jakość nadruku. Jest chropowaty w niektórych miejscach. Czyli generalnie na plus. I z tego co widzę, bo nasza postać ma takie tutaj no, śmieszne wyżłobienia w środku, możemy to jej wsadzić. O, nawet skrzypi śmiesznie.
No.
Hmm. Nie jest źle, <laughs> ale nie za siedemdziesiąt pięć złotych.
No nie.
Warte może by to było jakieś... No cztery dychy powiedzmy można byłoby pomyśleć. Na promocji. No dobra, Alex odfajkowana. Wrzucamy do śmietnika dalej.
To teraz Steve, partner.
Steve. Steve ma papugę i ciastko.
Tak, żeby ją otruć.
Oczywiście. No właśnie.
No mówiłam ci to w sklepie wczoraj.
<laughs> Ty dopiero teraz. No. Czemu ciastko z papugą?
Żeby ją otruć od razu.
Szanuję. Dobra, wyciągniemy sobie na początku ciacho. Papugensa. Jest. Jest i Stevenson. Resztę wywaliamy. Dobra. Jest i Steve. My name is Steve. Przynajmniej zadbali tutaj o ten jeden mały detal w postaci...
Steve akurat mi się podoba bardziej niż Alex. Fajny taki.
Zwykły, bez zbrojki. Ale czopkę możesz mu nałożyć.
Mogę. Czapka właśnie od Alex. O, dawaj łepek. Dobra, czy będzie pasowało? Powinno. Woohoo!
O, fajnie wygląda.
No, pasuje kolorystycznie.
Ej, a da się wymienić im mundur?
Nie, właśnie z tego co widzę to nie. One są...
Lepiej nie urywać, bo szkoda.
No. Jest papugens. Jak widzicie,
Na ramię.
jakiś artefakt tutaj przy nadruku się zrobił. Widzę.
Artefakt to moje ulubione słowo.
Czekaj, czekaj, czekaj. No łabrze ostrość. No ale jest tutaj taki artefakcik. Z tego co wiem, możemy to nałożyć mu na ramię, ale to jest jakby nie do końca dopasowane wymiarami. Chociaż
Hmm.
trochę krzywo się prezentuje, jakby lekko za duża jest ta papuga.
Mhm.
Hmm, jak już, to chyba ale więcej sensu by miało tu dać. Ale tu się nie trzyma.
No właśnie.
No dobra, czyli to musi być na barku. Ale z tego co widzę, o! Papugens ma te skrzydełka jeszcze roztentegowywane.
O, to fajne akurat.
Jest akurat gitara. Już na mnie lepsze wrażenie robi niż Alex, muszę przyznać.
No, na mnie też. I to już od początku.
No i oczywiście jest też ciacho, które możemy wsadzić do łap.
Też takie małe się nadaje do ciacha.
Bo jest małe. O. Tylko że odwrotnie. Czekaj, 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 czekaj. Czuję się jak taki paralityk, który nie radzi sobie z tym, co się dzieje.
Może ja.
Dobra, jest. Trzyma ciacho, bardzo dziwnie to wygląda, ale jest.
No.
Mhm.
No taki przyjemny.
No i oczywiście też jest ta papuga, czyli właśnie otworzyłem sto pięćdziesiąt złotych.
Papuszka fajna. Masakra.
Ja pierdzielę.
Ja się, ja się dziwię, że ty się na to ten.
Dalej! Na fakturę. Właśnie wy wykonuję swoją pracę. Ale strzeliło.
No.
Ja tu mam refleks, nie? Chudego byka. Dobra, już teraz.
Jeju.
<laughs> Dobra, wywalamy wszystko. Oj, ten zestaw może być chyba ciekawszy jeszcze, widzę.
Mi się nie podoba akurat ten płomień,
Bo te płomienie są wyjmowalne, widzę. O, czekaj, czekaj, czekaj.
ale trochę więcej zabawy z nim.
No na pewno, jest bardziej modułowy. Woohoo!
Potem pani z urzędu ogląda takiego live.
Trudno. Jest to moja praca. Mamy tutaj szkielecika, jak widzicie. W porównaniu na przykład do Steve'a.
Nie, szkielecik fajnie wygląda sam w sobie.
Fajnie wygląda sam. Nie, nie to. Może troszeczkę jest zbyt szary, ale
Ej, zaraz zrobimy Steve'a w płomieniach.
też będzie można i. W tym zestawie jest łuk. Ty, cięciwa jest lekko taka do naciągnięcia.
A.
Oczywiście bardzo lekko.
No pewnie się wypracuje, to się zepsuje.
No, więc tego lepiej nie naciągać, ale jest przyjemne.
O, to zdecydowanie.
Jest też strzała z takim pierdzielnikiem do zaczepienia.
Fajnie.
Strzała się super prezentuje. I mamy też mnóstwo płomieni, więc yy, na logikę.
Ten płomień...
Ten jest na łeb.
To wiem. Może ja bym wziął podpowiedź? Aha, nie ma podpowiedzi. Mhm. Dobra, zacznijmy od naramienników.
Słabo.
Chyba. Are you sure? Ty kurna. Czekaj, może z tyłu coś będzie. Jakaś podpowiedź. Nie ma.
Nie. Daj.
Jestem za głupi na to. Czekaj, czekaj, czekaj. Bo on ma w tym stać. Chyba.
No na łeb raczej nie, bo to nie w tą stronę idzie. Ale też by można to było pewnie na łeb nałożyć.
Może czuję się jak debil, który prostej rzeczy nie potrafi ogarnąć.
Daj mi to, no.
Dobra, weź to złóż.
Czekaj.
O Jesus.
Bo to było jakoś na klacie.
Więc my się tutaj...
Ale nie w taki sposób. Nie, to, to było tak.
Okej, widzę, że tutaj można to wsadzić i wtedy tak jakby się to niby, niby działa.
To było tak, chyba.
Okej.
Ale nie wiem, czy to się tak... Albo to nie, to było tu. To było tu.
Jak tam do...
Patrz.
Okej.
Lepiej mi to idzie, co?
No. Jak tam donatorzy się czujecie, że jeden dzień daily ponad, który został wpłacony w donatach, poszedł na takie...
O, hop.
<laughs> na takie coś? Nie, ogólnie powiem szczerze, wygląda... robi to roboty, przyjemne to jest. Ale czy to jest warte tyle? Mnóstwo artefaktów tutaj widzę typu... Nie, to jest brud do ściągnięcia, okej, po prostu brudne one są.
Nie wiem, czy tak?
Mattel dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Może na łapkę.
Made in Vietnam!
Bo ty wziąłeś, dałeś mi wszystkie płomienie?
Jeszcze ten został, ale on chyba...
A, dobra, to to będzie na nóżki, a to będzie na łapki.
Tak jest.
Dobra, to już sobie sam to masz.
Ty wietnamskie.
To już ogarniesz sam.
Mhm. Czyli tutaj muszę gościa chyba wsadzić... Nie. O tak, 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 dokładnie.
Trochę dziwnie mu z tej klaty to spierdziela. Nie wiem, czy dobrze to nałożyłam. <laughs> Brawo!
Jezu!
O nie, jeszcze wszystko rozwalił.
No nie no, czekaj, bo to jest dzikie.
No teraz już wiesz jak.
Tak, powiedzmy. Czyli generalnie chodzi o to, że on w tym płomieniu stoi.
Tak.
Czuję się jako upośledzony. O! Widzicie? Stoi w, w płomieniu. Pali się. To jest na klatę, nie?
Jep. Nie, nie tak, nie tak. E, czekaj, to jest na łeb.
W ten sposób.
To jest na łeb.
To jest na łeb? Okej, to to jest na klatę.
Jep. E, na odwrót.
Wpierniczałem mu to pod żebra.
Na odwrót.
Ale dzik głupio.
No bo do góry, nie?
Chyba tak. No i że niby on tu się pali. No, płomień jest głupi, muszę powiedzieć, mega słaby. No ale wygląda jak płonący szkielet w dzień.
E, w kamerze to dobrze wygląda. O wiele lepiej te kolory w ogóle, zobacz.
No.
Fajniej. Bo tutaj jest taki neonowy, przezroczysty pomarańcz.
To na żywo uwierzcie mi, że jest gorzej. I chyba tu jeszcze płoną mu naramienniki.
Jest, dokładnie tak.
O!
Tak wygląda.
Tadam! Jest do tego też łuk i miecz, które spróbujemy...
Łuk i miecz. No tak, łuk i strzała.
Może być łuk i strzała. Oj, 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 oj.
Aha, okej.
Matko, jaki ten ogień tragiczny, ale gówno. Normalnie temu. Co za badziew. Ojeju, ale krytyka.
No nie wiem, powiedzmy, że coś takiego. siedemdziesiąt pięć złotych? Tadam!
Ej, a weź nałóż teraz ogień na inne. Na przykład na Steve'a. I daj mu łuk.
Steve płonący?
No. To też można tak zrobić.
Można. Steve, to Jezu, wygląda jak wiedźma.
<laughs> Jak to wygląda?
Można. Jak najbardziej, jeszcze jak.
I teraz najlepszy według mnie.
No. Wieśniaki, czyli kwidzyniaki.
Odpal Alex.
Mattel to chyba firma taka renomowana, nie? Jeżeli chodzi o zabawki.
No.
To tu się nie sprawdzili.
Mm, słabo i drogo. Pewnie przez to, że Mattel i można.
Widać, że Lady Agnes... Pro... Co? Dobra. O! To byłem ciekaw, czy to działa. Blok stacji roboczej.
No.
Fajnie by było, gdyby wszystkie wieśniaki były z każdej stacji, to bym kupił.
No. To by było fajne.
To się kręci, więc już daję plus pół punktu.
A może są?
Szmaragd. Szmaragd. I oczywiście sam sobie wieśniak. Ty!
Skąd kupił? Carrefour.
To wygląda, jakby można było to ściągnąć. Bo ta nakładka jest tak jakby ruszająca się.
Hmm.
Hmm.
Może jakby głowę odwalić? Ale szkoda trochę.
Bo to wygląda, jakby te profesje można było mu nakładać.
No, to było super.
No. O, o, patrzcie, rusza się. O, o, o. Ale no hala mu świetnie odwzorowali. Podobny do twojego. Eee, no. <laughs> Żartuję. I teoretycznie on powinien trzymać też tego szmaragda, tylko... Wow, patrz jaki...
<laughs> Jaki boks!
Ej, pa... O! O, jak ja dzisiaj na siłowni.
Rozpiętki.
O! O! Mam P T S D z siłowni. O! O! Brawo! <laughs> Brawo! Brawo! O, będę tym bił brawo donatorom. Brawo! Czekaj, jak to gówno tu wsadzić? Nie wiem.
Znowu ci pomóc, dzieciaku.
Znaczy, generalnie to jest nieintuicyjne. Bo to jest bardziej zacz. On nie ma tych wyżłobień tutaj. To jest...
A żeś go poprzekręcał w ogóle.
A patrzcie, patrzcie, jeszcze doceniam coś. Czasem skrzypi. Czop! Grupa.
Daj szmaragda.
Kurna, znowu brudny był. Co takie brudne te rzeczy tu dają?
Jakiś Bokiński jakiś.
Ale fajne jest to, jak się przyjrzysz, on ma takie chropowate jakby piksele, nie? To akurat robi robotę. Nie wiem, czy to będzie widać, na pewno nie. To gówno jakieś. A może widać takie...
W ogóle ma prawo bytu? Ma.
No właśnie o to chodzi.
Ma prawo bytu.
Od... No, czekaj. Dobra, wieśniak jest najlepszy moim zdaniem.
Łeb
Ale wciąż nie warty siedemdziesiąt pięć złotych.
No.
O, tu widać pod światło lekko te takie... O, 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 coś było przez chwilę widać. No, idiotyczna kamerka. O, widzicie teraz. Właśnie o tym mówiłem. Czy tak jakby niektóre piksele ma chropowate.
Proszę cię bardzo. Jako tak ogarnęłam mu to.
Hmm. Hmm, hmm.
Nie, wieśniaczek najfajniej się prezentuje.
No, jeszcze do tego to.
Mówię, jakby były różne profesje, to w ogóle fajna taka kolekcja by była.
Błagam, niech jej nie będzie, bo ja to wszystko kupię.
Ja wiem.
Ja to wszystko kupię.
A to można zawsze komuś podarować.
No. Zróbmy podsumowanie.
Najlepiej jakbyś fotę cyknął tutaj.
No, Czok, chcesz mi pokazać do kamerki resztę tych artefaktów, które podpadały?
Jest, nie mogę. A co, mam te płomienie też brać?
No, ale to wezmę to, żeby wszystko było w każdy kawałek plastiku.
Okej, tu masz czopkę jeszcze.
No to ty mi pokażesz też, o.
No dobra. Czekaj, tylko ja to muszę jakoś złapać. Nie wiem, jak ja to ogarnę. <laughs> Widać? Nie widać. O! <laughs>
trzysta złotych!
Nie widać.
trzysta złotych! Bez czterech groszy.
Papugę. Ten... Kurde.
trzysta złotych!
Nie mogę się ogarnąć w tym, jak to funkcjonuje.
trzysta złotych! No, nieintuicyjnie jest ta kamerka, nie?
No, teraz jest mega nieintuicyjnie.
trzysta złotych! Czekaj, kontrol Z wezmę. Mhm, dupa nie działa. Wezmę tak. O. O! Teraz jest bardziej intuicyjnie. trzysta złotych!
A może jakoś tak pokażę?
trzysta złotych! I tak sobie odliczę to od podatku, ale trzysta złotych! I to jeszcze jakieś artefakty małe, dodatki.
Jest. O! No właśnie.
A tak o, widzicie? Widzicie? trzysta złotych!
Patrz, co zrobię.
trzysta złotych!